Halo, witajcie moi drodzy. Znajdujemy się w miejscowości Maynooth w Irlandii. Nagrywam dla Was ten program YouTube, aby Wam odpowiedzieć na Wasze pytania. E, mówiliście, jak ceny w Irlandii, czy inflacja miała duży wpływ na ceny tutaj. Jak wiecie, w Irlandii problem z bezdomnością jest bardzo duży. Obecnie z danych statystycznych wychodzi, że jest czterdzieści tysięcy osób, ludzi bezdomnych. Jak sobie państwo radzi z tego? Państwo w Irlandii był duży napływ emigracji, szczególnie ludzi z Bliskiego Wschodu, ludzi z Afryki oraz przez wojnę w dwa tysiące dwudziestym drugim na Ukrainie. Przyjechało tu ponad sto tysięcy osób, obywateli Ukrainy. Ja pracuję w ośrodku dla uchodźców. U mnie najwięcej ludzi jest z Somalii. Mamy dziewięćdziesiąt siedem rezydentów z krajów afrykańskich. Większość ludzi pochodzi z Somalii, czterdzieści procent stanowi to ludzie z Somalii. W moim ośrodku są osoby, są to głównie kobiety, kobiety samotne, kobiety, które deklarują się, że są samotne. Ich podróż tutaj odbyła się przez przemytników ludzi, przemytnicy, którym dali duże środki, aby tu przyjechać. Przepłynęli z Maroka, z Maroka do Włoch i z Włoch podróżowali tutaj, szczególnie do Wielkiej Brytanii i Irlandii. W Irlandii otrzymali status uchodźcy oraz zasiłek, który obecnie jest obniżony i wynosi tylko trzydzieści osiem euro tygodniowo. Moja robota polega na tym, że, że mam sprawdzać, wydawać im śniadanie. Jestem na tak zwanym night porterem. Jest to praca w godzinach nocnych od dwudziestej do godziny ósmej. Pracuję już tam dwa lata, w Irlandii też jestem dwa lata. Byłem w sumie tu wcześniej, mieszkałem w Galway pięć lat, ale to było jeszcze przed kryzysem w dwa tysiące ósmym roku. Przyjechałem tu, przyleciałem tu w dwa tysiące dwudziestym, dwa tysiące piątym roku yy, i wyjechałem z Irlandii w dwa tysiące jedenastym roku. Yy, oczywiście przyjechałem tu bez języka angielskiego, pracowałem ponad półtora roku yy, tak zwanym zmywaku, bo nie miałem języka. Yy, moja praca zaczęła się yy, No, prostych czynności, pomocy na kuchni, zmywanie naczyń. E, tu w tej pracy byłem półtora roku, później mój język trochę się poprawił. E, postanowiłem iść do sklepu, sklep SuperValu. W SuperValu pracowałem na sekcji off-license. E, prac-, przepracowałem tam trzy i pół roku. Później w dwa tysiące jedenastym pojawił się kryzys w Irlandii. W sumie już wcześniej się on pojawił, w dwa tysiące dziewiątym roku, ale ze względu, że było duże zwolnienia z pracy, utraciłem swój, utraciłem swoją pracę. Zostałem przesłany na zasiłek. Zasiłek w tamtym czasie był nawet dosyć wysoki jak na tamten czas. E, postanowiłem odbierać go rok tu i przetransportowałem go do Polski. W dwa tysiące jedenastym byłem krótki czas w Polsce, trzy cztery miesiące. Tam robiłem kursy na kucharza i później postanowiłem wyjechać, spróbować z kolegą do Norwegii. Do Norwegii pojechałem w dwa tysiące jedenastym. Pojechaliśmy w ciemno, nie mieliśmy nagrane mieszkania, nie mieliśmy nagrane pracy. Wszystko poradziliśmy sobie, znaleźliśmy się w Oslo. E, tam szybko znalazłem pracę. W trzy mies-, w trzy dni znalazłem pracę. Oczywiście to była restauracja włoska. Zacząłem, e, pracować też na zmywaku. E, no, Norwegia w tamtym czasie była bardzo obiecująca, bo obie-, były bardzo wysokie zarobki. Jak wiecie, teraz korona norweska bardzo spadła i w tamtym czasie, w dwa tysiące jedenastym, dwa tysiące czternastym praktycznie korona upadła. Do tamtego momentu jeszcze się nie podniosła norweska, ale w tamtym czasie na przykład jedna korona to było siedem sześćdziesiąt, siedem sześćdziesiąt do euro. siedem sześćdziesiąt. Teraz obecnie korona wynosi dwanaście. Y, jedno euro to dwanaście koron. No, ten kurs nie jest zbyt dobry, ale, ale myślę, że w kraju jak w Norwegii może ten kurs iść do góry. Zależy od wahań ropy na rynkach. Jak wiadomo, ropa teraz wynosi siedemdziesiąt pięć dolarów za baryłkę. Może w-, być tak, że pójdzie w górę, zależy sytuacji na Bliskim Wschodzie, jak to się rozkręci, czy w-, będzie konflikt zbrojny. E, jak widzicie, Izrael, e, zdobył Gazę. Jest teraz podpisany rozejm w Gazie, ale Izrael idzie dalej. Jest, e, w Libii.
W Libii jest i działanie jego zbrojne jest w Syrii. Choć tego telewizja mało mówi, ale ja w tym aspekcie się interesuję bardzo. Izrael e, chce, czyści swoje terytorium przed większym konfliktem i to jest zagrożone, że ropa pójdzie w górę. Dlaczego wam o tym mówię? Dlatego, że to ma znaczenie na rynek ropy. Jak e, ropa pójdzie w górę, to wiadomo i norweska korona się umocni. No obecnie jesteśmy w miejscowości Kilcock. E, Kilcock, miejscowość e, County Kildare. Jesteśmy w Irlandii. E, ja mieszkam w Mullingar. Przyjechaliśmy tu ze swoją dziewczyną, która właśnie kameruje dla was. Jest moim kamerzystą. I, i do naszej miejscowości mamy stąd około sześćdziesiąt pięć kilometrów. Jak widzicie, jest końcówka stycznia. Pogoda wieczorami jest obiecująca, bo wynosi w granicach dziesięciu stopni. Czuć wiosnę tutaj. No, dobra, koniec.